Dzień dobry, witam serdecznie na następnym materiale na kanale Turbulencja. Ponieważ dalej nie pilotuję samolotu, czy też tak w moim przypadku, więc z moich zawodowych podróży na razie materiałów nie będzie, ale myślę, że wcześniej czy później się pojawią. Bardziej wcześniej jak później. No to dzisiaj materiał o tym, jak to podróżowałem też samolotem, czyli też trochę lotniczo do Grecji. Otóż w skrócie powiem, była okazja, ponieważ bardzo atrakcyjna cena biletów, poniżej dwustu złotych od osoby, tam i z powrotem z, Her- z Katowic do Heraklionu. Mm. Więc postanowiłem odwiedzić Grecję. Jak wiecie, ja lubię Kretę, bardzo dużo tam rzeczy, miejsc zwiedziłem, dużo czasu tam spędziłem, bo tam pracowałem. No i w takich paru odcinkach odnośnie tej mojej podróży o tym trochę opowiem, pokażę parę miejsc. No i także powiem o tym, jak wygląda w tej chwili to podróżowanie. Podróż odbyła się pomiędzy dwudziestym a trzydziestym lipca. Wtedy nie było żadnych obostrzeń związanych z podróżą pomiędzy Polską a Grecją. To się oczywiście dynamicznie zmienia, czy to pomiędzy Grecją, na razie na chwilę obecną nie, mam nadzieję, że się nie zmieni, ale pomiędzy innymi krajami to tam co chwilę albo jakieś kwarantanny wchodzą w grę, albo jakieś większe testowanie, prawda? Więc trzeba to śledzić na bieżąco, aby się czasem nie zdziwić i nie znaleźć się na kwarantannie razem z rodziną przez czterdzieści nawet dni, jak pokazuje tutaj przykład na Śląsku górników na przykład, których tam gdzieś, o których słyszałem z pierwszej ręki, że potrafi być rodzina czterdzieści dni nawet na kwarantannie, przez to, że gdzieś tam ktoś jakiś test miał pozytywny, prawda? Także należy rozważyć za i przeciw. No ja zaryzykowałem, poleciałem, podobało mi się, ale tak jak mówię, to trzeba po prostu mm, dobrze przemyśleć. Słuchajcie, sam lot to w zasadzie jak normalnie, jak zawsze, poza tym, że bardzo dziwny, ponieważ Embraerem na Kretę, no tam Embraerów za dużo nie widziano do tej pory, <laughs> a dodatkowo lotem to już w ogóle z Katowic, no ale takie czasy, że linie pozmieniały te siatki i każdy orze jak może, mówiąc tak kolokwialnie. Słuchajcie, sam lot, poza tym, że trzeba mieć maskę i to maskę trzeba mieć, a nie zakryć usta i twarz. W przypadku lot, transportu lotniczego to jest wyraźnie napisane, że trzeba mieć maskę zakrywającą twarz. Czyli nie może to być przyłbica z tego, co można zrozumieć. Więc wszystko wygląda w zasadzie normalnie, poza tym, że tą maskę trzeba mieć, jak wspomniałem. Tą maskę oczywiście można zdjąć na czas konsumpcji jakiejś tam w samolocie. Generalnie to nic specjalnego, to nie ma za bardzo co tłumaczyć. Będzie to widać też zresztą na filmie. Jeśli chodzi o Grecję konkretnie, to do siedemdziesięciu dwóch godzin przed wylotem, wtedy, myślę, że dalej tak jest, trzeba wypełnić specjalny formularz, po czym się dostaje takie, taki kod, kod, Q R kod, który przychodzi do nas o północy w dniu wylotu, który należy okazać, wydrukować sobie albo na telefonie okazać po przylocie tam gdzieś do Grecji. W międzyczasie podczas lotu personel pokładowy rozdaje też takie karty do wypełnienia, których jednak nikt nie zbiera. Ja myślę, że one One, zażądano by od nich, by tych kart od nas w momencie, kiedy byśmy byli tam po przylocie, wezwani, wy, znaczy wyznaczeni jakby do tego testu na y, obecność przeciwciał czy koronawirusa w sobie, prawda, i wtedy te karty by od nas wzięto, ponieważ na tych kartach, które się wypełnia w samolocie, wpisuje się miejsce, na którym się siedziało. Wtedy więc służby mogą po prostu ocenić, koło kogo siedzieliśmy i ewentualnie tamte osoby też, nie wiem, wezwać, przetestować i tak dalej. Więc, jak przed chwilą powiedziałem, można być wyznaczonym do testu w Grecji po przylocie, aczkolwiek na Krecie tych osób testowanych jest stosunkowo niewiele do całości pasażerów przylatujących, gdyż pomimo tego, że ten ruch jest dość ograniczony, to no, yy, tamtych pasażerów jednak przybywa dość dużo. Tych stanowisk tam jest chyba gdzieś trzy do testowania, a cały ten, yy, wszyscy ci pasażerowie, którzy nie są wyznaczeni do testowania, okazują ten kod kreskowy dla yy, jakiegoś tam strażnika granicznego czy policjanta, który na to patrzy, i po prostu dalej idą przez terminal i wychodzą z niego tak, jakby normalnie przylecieli. Tak wyglądają procedury, jeśli chodzi o przelot do Grecji. Tak wyglądały dwudziestego lipca, bo ja nie wiem, to się może zmienić na przykład, aczkolwiek na razie, jeśli chodzi o Grecję, nic nie słychać na ten temat. W samolocie oczywiście no, maska, ale tą maskę można zdjąć na czas konsumpcji, która w przypadku lotu, jeśli chodzi o to, co oni tam dają podczas lotu, to wygląda tak, że dają jakieś takie zapakowane batoniki czy orzeszki i butelkę wody mineralnej. Ale z tego, co mi mówiono, no to w różnych liniach to wygląda różnie, mimo tego, że niby powinny być tylko zapakowane rzeczy, to ktoś mi opowiadał, lecąc parę dni temu, że były też posiłki ciepłe, kanapki i tak dalej, i tak dalej. No bo niektóre linie mają dość znaczny przychód ze sprzedaży tych rzeczy, w związku z czym trudno oczekiwać, żeby się z tego przychodu pozbyły. Na lotnisko, według tego, co można wyczytać w różnych miejscach, można wejść tylko po okazaniu karty pokładowej. To nie jest prawdą, ponieważ o ile w Katowicach faktycznie tak było, o tyle w Heraklionie na powrocie już nikt od nas karty nie wymagał na wejściu. I myślę, że w wielu innych miejscach, nie tylko w Grecji, ale w Europie, z tego co mi mówiono, też to tak wygląda. Nawet chyba we Frankfurcie ktoś był i też na terminal można było wejść. Mogły osoby, które, nie wiem, odprowadzają czy czekają na kogoś, też wejść na ten terminal, oczywiście w maseczce. No bo w sumie dlaczego to ograniczenie miało być takie, skoro tak naprawdę tych osób nieuczestniczących w locie, a towarzyszących jest bardzo niewiele w normalnym ruchu, a co dopiero teraz podczas koronawirusa. Więc tak to wygląda. Następna rzecz taka inna to jest to, że w Katowicach zazwyczaj kontrola ta bezpieczeństwa. Tu mówię konkretnie o Katowicach, bo Tamta kontrola była zawsze taka bardzo mocno szczegółowa, prawda? A w tej chwili to tak jak prawie wszędzie indziej, czyli nie trzeba wyciągać kabli z torby, baterii, z dronów i tak dalej, i tak dalej, tylko normalnie się wszystko wrzuca tam tak jak leci na te tacki i nie bardzo tam tak szczegółowo wnikają jak kiedyś. Taki plus. Ciekawostka odnośnie przydzielenia miejsc w samolocie. Wydawałoby się, że w tej chwili systemy powinny być jakoś tak ustawione, żeby rodziny nie rozdzielać po samolocie, tylko niech sobie siedzą razem, prawda? Jak są zarażeni, to się zara- to, to ograniczyć możliwość zarażenia innych, a nas rozrzucono po samolocie całym w różnych miejscach, mimo tego, że bilety były razem kupione. Taka ciekawostka też. Wcześniej się to raczej nie zdarzało, raczej gdzieś tam siedzieliśmy obok siebie. No i tyle to by było na razie chyba. Myślę, że takie istotne informacje odnośnie samej podróży już podałem. Będę jeszcze w trakcie materiału, bo to jest taki materiał, w którym ja pokażę trochę tamtej Krety, pokażę ciekawe miejsca. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, żeby obejrzeć. No i tam będę mówił też o, oczywiście odnośnie w kontekście tej całej sytuacji, która ma teraz miejsce. I w następnych materiałach powiem troszeczkę więcej na ten temat. Jeszcze oczywiście wspomnieć muszę o tym, że sklep jest, prawda, w którym między innymi można taką koszulkę kupić. O, będzie biała też. No i parę innych gadżetów. No i to chyba byłoby na tyle. A książkę też można tam kupić, bo książkę też, jak wiecie, wydałem. Także zapraszam do obejrzenia filmu i do oglądania następnych. A następny odcinek już będzie, ponieważ obiecałem wcześniej o hydraulice, już mam w zasadzie go przygotowanego, aby było też o tematach takich techniczno-lotniczych, prawda? Zapraszam. Dzień dobry. Do Heraklionu się wybieram. Zobaczymy, jak będzie. Na samolot czekamy Embraerem do Lotowskim oczywiście. Mam mieszane uczucia, ponieważ nie wiem, czego się spodziewać tam. Na razie tutaj u nas to jest tak standardowo. E, oczywiście to, prawda? Ale to tak na miękko, że tak powiem. No dzisiaj rozmawiałem, wczoraj rozmawiałem z tymi ludźmi tam, u których e, kiedyś przebywałem, jak tam pracowałem. No i mam trochę mieszane uczucia, bo wygląda na to, że są przerażeni tym, że ktoś, że tak powiem, z kontynentu do nich przylatuje na Kretę. No ale zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Tatry mijamy. No i tutaj przez półtorej roku przychodziłem do pracy i stąd wychodziłem z pracy. No i szczerze mówiąc, bardzo, bardzo bym chciał tu wrócić do pracy. No ale na razie chyba jest to niemożliwe. Eee, wkoło ludzie w miarę zachowują się normalnie. Aczkolwiek jak widać nie do końca. Eee, no ale No nie wiem, nie wiem, na razie nie wiem, co myśleć o tym wszystkim. Chcemy trochę pozwiedzać, no i nakręcę trochę materiałów stąd. Pogoda oczywiście piękna, no i to jest coś, czego tutaj yy, prognozy pogody nie trzeba sprawdzać, bo wiadomo, że od teraz przez najbliższe tam dwa miesiące różnica będzie dwadzieścia sześć albo dwadzieścia siedem, a może dwadzieścia dziewięć stopni. No i wiatr albo troszkę mniejszy, albo troszkę większy, bo słońce to będzie codziennie. Podczas gdy pracowałem tutaj, to mieszkałem właśnie w tej uliczce tutaj. No i to jest też u tego gospodarza, którego mieszkałem samochód cały czas mam, który tutaj kiedyś kupiłem, ale o tym jeszcze powiem dwa słowa może. No i idę odebrać ten samochód. Nowy dzień. Samochód ogarnięty mniej więcej, wymyty i tak dalej, no bo dwa lata stał, nic nie było z nim robione. I się wybieramy na półwysep taki, przepraszam, płaskowyż taki, Lassi, i jest jaskinia Zeusa. A po drodze się wjeżdża taką serpentyną, to może coś tam pokażę, a może nawet dronem nagram. No pogoda oczywiście bardzo dobra, ale samolotów niewiele. Tu zazwyczaj masa samolotów podchodziło do lądowania, w zasadzie bez względu na dzień tygodnia, a w szczególności w sobotę, w niedzielę. No ale zobaczymy. Tutaj warto zwrócić uwagę, że wszędzie wzdłuż, wzdłuż dróg są takie kwiatuszki tutaj nasadzone. Nie pamiętam nazwy teraz. No ale w każdym razie tu jest taki punkt widokowy, o, ławeczki nawet, ale za bardzo samochodem stanąć nie można. Trzeba stanąć tam dalej kawałek za zakrętem. No i stąd w wysokości czterystu metrów widać Malię ładnie. Tam Główes w tamtym kierunku i widać tą drogę właśnie, którą się wjeżdża. Po minięciu pierwszego tunelu od strony Heraklionu, jak się jedzie, trzeba skręcić w prawo właśnie na tym rondzie tam, o. I to jest taka widokowa droga w kierunku właśnie tego płaskowyżu. Tu jest na górze też taki klasztor, który można zwiedzać w niektórych godzinach i w niektóre dni. A tam taki kościół malowniczy, ale droga do niego jest zamknięta. Taki mały kościółek biały. Nagram jeszcze parę ujęć dronem, zrobię i jedziemy dalej. Przyjechaliśmy w niedzielę jeszcze raz do klasztoru Panagia, bo polecali to jako ciekawe miejsce. Był zamknięty ostatnio, a w niedzielę jest otwarty. No i trzeba przyznać, że mnisi się tu fajnie urządzili, bo mają niesamowity widok w dół, proszę bardzo. Malię. Z wysokości prawie czterystu metrów. I słychać, że yy, modlą się tam gdzieś w tle. Taki zestaw dzwonków mają. Proszę bardzo. Ale nie będę hałasował. Chyba że do środka gdzieś na chwilę wejdziemy.
Powiedziałem przedtem mnisi, a to raczej mniszki, bo to klasztor kobiecy z tego wygląda. Yy, nie doczytałem. Właśnie skończyły się modlić. Były takie kobiece głosy, właśnie słyszałem. I poszły do swoich kwater gdzieś tutaj. Kotka mają małego. Po drodze na Lasithi, jak się wjedzie na górę, to jest Mochos, taka miejscowość. Praktycznie przez jej środek się przejeżdża, tutaj po tej kostce, takimi małymi uliczkami. No i na środku jest taki ryneczek z restauracjami. No i z takim kościółkiem. Można tu po drodze stanąć i zjeść, co właśnie uczyniliśmy. Bardzo ciekawe miejsce i przyjemna atmosfera. A ceny jak wszędzie, bo tam często pytacie o ceny. A o cenach może jeszcze powiem. Bardzo dobre jedzenie. <clears throat> Trochę tylko problem w związku z moją dietą obecną, że w zasadzie tym, co dają na początku, takie na przywitanie, plus to, co dają na koniec, na pożegnanie, to już jestem najedzony, <laughs> także jeszcze jakiś starter i nie wiem, jedna czwarta porcji, a przepyszne wszystko. No ale tu taka tradycja jest w tych restauracjach takich yy, gdzieś po mniejszych miejscowościach, ale w Heraklionie też się to zdarza, że właśnie dają takie na przywitanie coś, czasami dają też rakiję na pożegnanie, no różne takie. No i to już jest dla mnie dużo w tej chwili. Jaskinia Zeusa na płaskowyżu Lasithi. Miałem jeszcze coś tam po drodze nagrać, ale od drugiej strony to zrobimy, ponieważ jaskinie zamykają. Więc trzeba się udać najpierw do jaskini, a później ewentualnie jeszcze tu po płaskowyżu troszeczkę. Płaskowyż jest na wysokości ośmiuset pięćdziesięciu metrów i tak głosi legenda, tu dziesięć tysięcy wiatraków było. A jaskinia Zeusa, dlatego że Zeus się ponoć tu narodził według mitologii. Na górę wchodząc taką ścieżką kilkaset metrów, dość ostro pod górę do jaskini, do samego wejścia, mam widok na płaskowyż Lasithi. Bardzo ładny widok, znaczy samo wejście, żeby trzymać dystans metr pięćdziesiąt, ewentualnie metr pięćdziesiąt jeden, prawda? Jak ładnie namalowane, takie nietypowe. No i widok w dół na płaskowyż jeszcze raz. Podobnie jak w Polsce, w rządowych instytucjach trzeba zachować pozory. Tam się schodzi w dół, robi się takie kółko ścieżką i wychodzi się do góry.
I tutaj takie stalaktyty, stalagmity i tak dalej, troszeczkę podświetlone przez światło. Nie wiem, czy będzie widać tą ścieżkę w dół. Taka serpentyna. I jedną drogą, tak jak wspomniałem, się wchodzi, drugą wychodzi. Tam jeszcze z środka zrobię parę ujęć. Nie wiem, czy będzie widoczne, ale może będzie. Wszędzie koło tych świateł to mech się rozrasta. Bo światełka troszeczkę. No i tam widać w głąb już yy, całą tą jaskinię. To za chwilę w dół się jeszcze kawałek schodzi i już się będzie wracać do góry tymi schodami obok. I najniższy punkt jaskini. Wody trochę i ludzie wrzucają monety tutaj. O. Chociaż nie powinni w takich miejscach. No ale co zrobić? Nie można tego nazwać jeziorkiem, nie popływałby tutaj, ale generalnie jaskinia bardzo fajna. Warto przyjechać. Wstęp sześć euro. O, tam widać wyjście. Będzie chyba widoczne na kamerze. Na górę prowadzą dwie drogi tutaj. Jedna taka, wyłożona kamieniami, zrobiona parę lat temu dla osiołków, bo wcześniej osiołki z chętnymi wchodziły tą kamienistą drogą. No więc żeby osiołkom ułatwić, to zrobiono taką drogę. No ale można też po niej tam wejść i zejść. Ale ja idę z powrotem tak jak wszedłem, kamienistą drogą. W dół od jaskini Zeusa. Kozy po drodze można spotkać. Kozy są tu dość powszechne. Tutaj trochę tak jakby zmodernizowali. Coś mi się wydaje, że tego tu nie było. Można sobie usiąść i z pięknym widokiem na płaskowyż. Nie wiem, czy ja czasami nie mówiłem półwysep momentami, ale chodzi o płaskowyż. W każdym razie z pięknym <laughs> widokiem na płaskowyż można sobie zjeść czy wypić coś. osiemnaście miejscowości jest tutaj z tego, co wyczytałem kiedyś tam. No i widać te wiatraki. Ja tam jeszcze trochę dronem polatam i zrobię parę ujęć. Na drodze dookoła półwyspu tutaj jest taki mały klasztor, się to nazywa, aczkolwiek to taki bardziej kościółek i parę jeszcze budynków, ale ciekawy i warty zobaczenia. Tutaj sam płaskowyż i jak widać zawitała tu nowoczesność, LEDowe oświetlenie w dzień, świecące się. Idę do środka jeszcze, bo zazwyczaj jest otwarte. Fontanna. Klimat jest. Tam droga, którą się dojeżdża i na przełęczy wieje mocno. Tutaj były takie wiatraki ustawione. Wszędzie, a tu jest droga wjazdowa na przełęcz. Na tym jednym zostały jeszcze te Ramiona, a reszta w zasadzie ruiny. No ale widać, jak to wyglądało. Drona trochę puszczałem, ale ledwo tu był w stanie pozycję utrzymać, więc zrezygnowałem. Zrobiłem jedno ujęcie tylko, bo wieje mocno. No ja tak troszeczkę od tyłu to nagrywam, bo tam już byliśmy, ale taka była potrzeba. Jest taka restauracja z takim muzeum, tam chyba nawet raz byłem, jakieś takie dziwne eksponaty. No ale to można zobaczyć z dziećmi na przykład. No i jest, są modele tych wiatraków, które tam kiedyś były i służyły do pompowania wody. A w tej chwili pompami elektrycznymi się tą wodę pompuje. I w dole jakieś jeziorko między górami. To jest ta droga, którą wjeżdżaliśmy. I w zachodzącym słońcu taka grecka restauracja, aczkolwiek chyba w tej chwili nieczynna. No bo tutaj nigdy tłumów nie było w tym miejscu, a w tej chwili jak tych turystów jest dużo, dużo mniej, no to chyba nie opłaca im się otwierać, tak jak wielu innych tutaj na Krecie. Wiele hoteli zostało zamkniętych, czy też znaczy zostało nieotwartych, o, powiedzmy, w tym sezonie, podobnie jak wiele restauracji. Tablice informacyjne w wielu językach, ale nie w polskim, co jest o tyle dziwne, że tutaj zawsze Polaków dużo było, a dzisiaj, gdy zwiedzaliśmy ten teren, no to znakomita większość osób, które spotkaliśmy, to byli Polacy. No oczywiście nie było ich dużo, garstka, że tak powiem, zwiedzających tutaj na szlaku. No ale większość Polacy. No ale po polsku nie ma napisane. Ale trzeba przyznać, że są miejsca w Grecji, gdzie można czy to przewodnik, czy jakiś opis po polsku znaleźć. W przeciwieństwie do wielu innych krajów. I zachód słońca. Piękny, romantyczny. I w drodze na płaskowyż można odwiedzić Krasi. Tu bardzo niewiele trzeba zboczyć z drogi. I tu jest drzewo, platan. I według tego, co na internecie można wyczytać, to dwa tysiące czterysta lat ma, czyli całkiem sporo, chociaż nie wygląda, powiem szczerze. Jedno z pięciu największych, chyba chodzi o średnicę pnia, drzew w Europie. Aczkolwiek tu jest taka tablica skąpa w informację, w informację i jest napisane, że kilkaset lat ma. No ale robi wrażenie i tutaj się można napić kawy i tak dalej, ale w tej chwili już jest nieczynne, bo jest dość późno. No i tu wybudowano takie fontanne źródełko jakieś jest. Także jak ktoś będzie miał dużo czasu, to polecam, bo tu się można kawy napić. Jak wspomniałem wcześniej, i pili też taką kawę tutaj różni greccy pisarze. Między innymi Kazantzakis, którego imieniem jest lotnisko tutaj w Heraklionie, jeśli dobrze kojarzę. Także bardzo ciekawe miejsce z wielkim drzewem.
I odgłosem cykad. Na powrocie, na powrocie z La City jedziemy przez Malię jeszcze i powiem wam, że widok jest po prostu przygnębiający, bo to jest bardzo turystyczne miejsce i jest pusto po prostu, pusto. Tu, tutaj były światła, dyskoteki i tak dalej, i tak dalej. O tej porze to było pełno turystów tutaj wszędzie, w tych uliczkach, czy to jedzących w restauracjach. Teraz restauracje są puste. W niektórych trochę Greków siedzi, no i pojedynczy, pojedynczy turyści. Także no ucierpiało to po prostu niesamowicie. To tak wyglądało, bo ja tutaj pracowałem i tak jak to teraz tutaj wygląda, to powiedzmy, że wyglądało to gdzieś tam w październiku, jak ja już byłem na końcu kontraktu tutaj letniego i sobie zrobiłem taki objazd po, po tych turystycznych miejscach, takich właśnie jak Malia czy Chersonisos i tak dalej. No to tak to w październiku normalnie wyglądało. Czy też nawet na koniec października. Wszystkie wypożyczalnie są pełne wszelkiego rodzaju kładów, samochodów. Normalnie to wszystko było wypożyczone i wszędzie tu byli turyści, sklepy, pojedynczy ludzie. Tu na przykład taki lokal bardzo normalnie modny i ruchliwy, że tak powiem, a w tej chwili pusto.
Modny.
Znakomita część też tych mniejszych jest pozamykana. W ogóle nie jest otwarta albo o tej porze, albo w ogóle w dzień nie jest otwarta. No coś niesamowitego. No i teraz przez Chersonisos jedziemy. Tu normalnie to był potok ludzi, po prostu tłum ludzi przelewający się przez te wszystkie sklepy tutaj i restauracje, a jest po prostu pusto. Pojedyncze osoby, restauracje puste, ale idziemy jeszcze teraz na taki deptak, że tak powiem, młodzieżowo-dyskotekowy, gdzie zawsze było pełno młodzieży, dyskoteki, wesoło generalnie. No i na bulwar tutaj wchodzimy taki, Chersonisos, bardzo popularne miejsce. No i zobaczymy, jak to wygląda. Aczkolwiek tutaj widać, tych ludzi jest troszeczkę więcej. No ale w dużej mierze są to Grecy. A w zasadzie to większość Grecy, jakich mijamy. No i trochę turystów oczywiście też jest. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, no jest to widok tak gdzieś normalnie z okolic października, gdzieś tam powiedzmy. Tu jest na przykład bardzo popularny lokal, ten, który przed chwilą po prawej stronie było widać, gdzie zawsze było pełno ludzi. A gdzieś tu coś trzeba zjeść pomalutku. Orkiestra greckie melodie wygrywa.
Ten lokal pusty praktycznie, no ale są lokale, w których trochę jest ludzi. To jeszcze, żeby podsumować tutaj, powiem tak, że w zasadzie wszystkie dyskoteki są puste. To jest dziwne, bo to znaczy, że nie ma młodych ludzi w ogóle. Tych, którzy tu zazwyczaj byli, nie wiem, czy to dlatego, że nie wiem, Anglików nie wypuszczałem z domu albo coś w tym stylu. No ciężko to jakby przeanalizować, ale praktycznie wszystkie dyskoteki były puste. Trochę takich lokali normalnych z y, jakąś tam żywnością grecką, czy rybami i tak dalej jest y, wypełnionych, ale no dyskoteki puste. Dziwne, nawet bardzo powiedziałbym. Na końcu tego bulwaru tutaj w Hersonis jest oczywiście jakieś łódki można wynająć na, na wycieczki gdzieś tam po wodzie. I tutaj jest taki kościółek, gdzie z tego jak mi mówiono, jeśli dobrze pamiętam, co niedzielę są msze po polsku, bo jest to jakiś polski ksiądz. Także jakby ktoś czuł potrzebę, to w niedzielę może się tu udać na mszę.